Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z The Space for the Unbound, a właściwie A Space for the Unbound tak naprawdę. W ostatnim odcinku udało nam się złamać zabezpieczenia pani Niken, matematyczki, która trzymała wszystkie skonfiskowane rzeczy w swoim sejfie. A teraz ten właśnie łom, który wyciągnęliśmy z sejfu, będziemy mogli użyć po to, żeby włamać się do szkoły. Trochę konfundujące, jeśli nie oglądaliście wcześniejszych odcinków, więc do tego was bardzo zachęcam. I zapraszam was też, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście oczywiście, do tego, żeby zasubskrybować kanał na YouTubie oczywiście, no bo gdzieżby indziej byście go mieli subskrybować. Moi drodzy, biegniemy z tym łomem. Myślę, że powinniśmy się cofnąć do naszego, do naszego czasu i spróbować włamać się do szkoły od, od zewnątrz. W naszym czasie szkoła jest dosyć mocno rozwalona, więc wydaje mi się, że ten łom będzie tutaj ważny. Swoją drogą, odkąd zaczęliśmy się bujać w czasie i tak dalej, nie mamy żadnych kotów na widoku. Trochę podejrzane. Żeby wszystkie koty były tak naprawdę w zmowie z Rają, która clearly była mocno buliowana w szkole za swoich czasów albo w swoim oryginalnym świecie. Spróbujmy. Dosyć mocno walnęliśmy, ale to chyba nic nie zadziałało. Cholerka. To chyba nie jest wystarczająco mocne, żeby się przełamać. Okej, interesujące. Spróbujmy w takim wypadku jednak wrócić do, do tego świata. Nie mamy za bardzo też dużo innych możliwości. I spróbujemy od jednak tej strony, a nie, nie tutaj, przebić się. A, bo tutaj nie mogę w ogóle, okej. I musimy w tym miejscu, w tym jednak świecie, w przeszłości, rozpierniczyć tą ścianę. Nie mam pojęcia, czy się uda. Wydaje mi się, że jakby tutaj ta ściana jest, nie wiem, nowsza? Tam był jakiś ten, tam był jakiś krak, tam była jakaś szczelina. Myślałem, że przez nią się jakoś będziemy przebijać. Tutaj tego w ogóle nie ma, więc ja nie wiem, czy to jest takie najlepsze wyjście. No ale zobaczymy. Najpierw to się tam spróbujemy po prostu udać i użyć tego crowbara, czyli łomu. Dokładnie w tym miejscu. Ja nawet nie jestem w stanie zakrzywić tej ściany trochę z łomem. Wydaje mi się, że powinienem go użyć do czegoś innego. Okej, no to jeżeli tak, to w sumie to prawda, użycie łomu do tego nie jest być może jakimś najlepszym pomysłem. Na pewno nie, nie, nie uderza mnie jako taka myśl, że o, to jest świetny plan, ten koleś potrzebuje pomocy z łomem. Więc proszę bardzo, ziomek, tobie pomożemy. Tak po prostu to zrobiliśmy, nie? On nawet tego nie zauważył. To było najbardziej smooth użycie łomu na świecie. Ej, fajnie, dzięki stary. Nie ma problemu, masz coś dla mnie? A, nie, ja tego nie potrzebuję. O, ten młot tu mi się przyda. Gdzie jest ten cholerny śrubokręt? Wszystko jest takie tutaj rozwalone na wszystkie strony. To na przynajmniej nie potrafi wszystkiego odłożyć w odpowiednie miejsce. Słuchaj stary, don't mind me if I do, biorę ten młot. Biorę ten młot i spierniczam. Młotem to już powinniśmy się przebić, nie? On wygląda faktycznie potężnie. Spróbujemy od tego świata. To jest przeszłość. Może powinniśmy to faktycznie zrobić w przeszłości. Jak nie, to pójdziemy do tyłu. Okej. Kilka razy tą ścianę. O!
No trochę. Wciąż stoi, ale całkiem niezły progres zrobiliśmy. Może ściana się po prostu zawali wraz z czasem. <clears throat> Nie jestem tego pewien w stu procentach, ale nawet jeśli nie, przecież mamy młot po to, żeby pomóc w przyszłości. Więc e, spróbujmy to zrobić. Trochę tak pomyślałem, że przerażające by to było, gdybyśmy tego młota mogli teraz użyć na tych studentach. Nie będziemy tego próbować. Nie zamierzam tu się zmienić w maniakalnego mordercę z młotem. Zamiast tego próbuję wybiec ze szkoły. Jak widzicie, szkoła w tym świecie, w świecie tej gry jest jak prawdziwa szkoła. Ciężko się wydostać. <laughs> Tak to przynajmniej wygląda. I na lewo. I hop siup przez rift. I jesteśmy już w odpowiednim czasie, gdzie będziemy mogli podbiec szybko do, na zaplecze i zobaczyć, czy ściana... E, ściana się sama zwaliła, nawet nie muszę młota już używać. A, tak jak myślałem. Osłabiłem ją wystarczająco, tak, że ten cały samolot, który spadł... A to był samolot, który spadł z nieba w ogóle. Powodował, że reszta się rozwaliła. Okej. W końcu jestem w środku. Teraz tylko znaleźć Raję i Marin. A, gdzie one mogą być? Marin w bibliotece. Dalej hardo twierdzę, że to jest jedyne sensowne miejsce dla niej. A, to nie jesteś ty, Raya. To nie jest w porządku. Ten głos to, to Marin. Ona musi rozmawiać z Rają. Ona... Znaczy, że wszystko z nimi w porządku. Marin, Raya, gdzie jesteście? Nikt nie odpowiada. Muszę je znaleźć. Ciekawe, czemu mi nie odpowiadają. Jakby to bardzo niemiłe z ich strony, bardzo niekulturalne. Ja po prostu krzyczę, bo się martwię o, o obie z nich. Raya akurat to powinna docenić. To nie ma nic wspólnego z tobą. To jest głos Rai. To ma wszystko wspólnego ze mną, słuchaj. Raya nie musi ci odpowiadać. Po tym, co jej zrobiłaś. Głos tego kota, tak? Tego dużego. To jest męski głos. Co tam jest? Muszę tam podejść bliżej. Pewnie, że podejdę. Pewnie, że się dowiem, co tam się dzieje. O, proszę. Zaraz, zaraz, zaraz. Aż mi tchu w gardle za zabrało po prostu. <clears throat> To była moja klasa. A teraz tutaj jest po prostu pełno, cóż, części samolotu. Hmm. A tu jest koleś, który się świetnie bawi. To już nie jest Lindeng Festival. E? Uczeń? O tej porze? E? Co ty tutaj robisz? Co, co planujesz? Masz może jakąś karę, że musisz tutaj siedzieć? A nie widziałeś, co się stało? Drogi, proszę pana, czy szkoła została zniszczona? Czy wszystko w porządku? Dlaczego pan się nie ewakuuje? Powinien pan się stąd szybko wydostać. O czym ty do cholery mówisz? Czy coś wziąłeś, dzieciaku? Jak masz na imię? Ja cię zaraz tutaj zapiszę do dziennika. Ja się nazywam Atma, drogi panie. Przecież pan mnie zna. Atma? No to na pewno coś brałeś, Atma. O tutaj, proszę bardzo.
Zaraz, a on powiedział, Atma jest przecież tutaj, proszę bardzo. I przyszedł drugi Atma, zaraz, co, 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 co do cholery? To kim ty jesteś? Ten uczeń to nie jest dobry człowiek. A, robi problemy. Rozumiem. Pozbądź się go. O mój Boże, on wyciągnął tonfę. My się będziemy bili, to nawet nie jest na gołe pięści, to on ma po prostu pałkę. I sobie poszedł ten fake atmowy, a ten zaczął napierniczać. Dobra, security czy nie, jak ci zleję tyłek, to będziesz wiedział już, kto jest prawdziwym atmą. I nie będzie to ten koleś, co poszedł na dół. Niech pan przestanie, to nie jest niegodne pana zachowania. Nie mów do mnie, jak gdybyś mnie znał, szczeniaku. Ale jak cię znam, koleś. Znaczy, Atma go zna, ja go to tak w sumie nie znam. Proszę bardzo. Oczywiście, że pana znam, przecież jestem prawdziwym Atmą. <laughs> O czym ty niby mówisz? Dobra, damy radę. Bez problemu się obronić. Proszę bardzo. Wiem, że jest pan skonfundowany, ale ja mogę wszystko wytłumaczyć. Nie, nie. To jest wszystko nie tak. Cholerny szczeniaku. Żryj to! <laughs> Wystosował super specjalny atak. Na szczęście jestem silniejszy wciąż. Byłem u senseja, jakby nie patrzeć. O, zaczął się glitchować. Ech, co się, co się ze mną dzieje? Pamięta mnie pan teraz? Atma, tak? Atma, ja nie znam żadnego Atmy. Co? Oczywiście, że pan zna. Proszę, proszę mnie przepuścić. To jest ważne. Ech, muszę, muszę się ciebie pozbyć. O, biedny facet w sumie. Zmuszony przez jakieś magiczne siły, a potem przez fejków do działania. Bardzo mi przykro, drogi panie. <laughs> Drogi panie, bo tak mówią studenci, nie? Ale odruchowo mówię drogi panie, jak słyszę ser. E, nie miałem wyboru. Muszę znaleźć Raję i Marin. Może są na placu. Może są na placu. Może są na placu, powtórzę. Proszę. Tam faktycznie jest... Ha. Nie bierz sobie jako zakładników całego miasta, kiedy ja jestem tą, której poszukujesz. Proszę, przestań się wywyższać, dziewczyno. Jaką wartość mogłabyś mieć w oczach Rai? Wystarczy, kochanie. Raja, Marin! No proszę bardzo, i co teraz? O kurczę, jaką on ma twarz! Taką zaciemnioną mocno. I w ogóle koszulę też ma, on jest taki cienisty. Atma, ja myślałam, że ciebie już nie ma. Dlatego zrobiłam kolejnego ciebie. Co? Kolejnego mnie? Byłem zdewastowana, nie miałam wyboru. Ale teraz możemy być razem. Też tego chcesz, prawda? O czym ty mówisz, Raja? To nie jestem ja. Co się z tobą stało? Atma, nie czyń tego bardziej skomplikowanym. Nie przejmuj się, po prostu siądź sobie spokojnie, a ja uczynię wszystko lepszym. Muszę tylko to zmazać, całe te problemy, te zakłócenia. Raja, ja, ja przepraszam, że w ciebie wątpiłam, Raja. Proszę, powiedz mi, w jaki sposób mogę uczynić to lepszym. Już za późno.
Już te koła poszły w ruch. Koniec jest, nadejdzie niedługo. Nie, proszę. Czy rzeczy nie mogą wrócić do tego tak jak kiedyś miały się, jak, jak były w dawnych czasach? Razem pisaliśmy, pisałyśmy historię. Moglibyśmy zrobić to znowu. Ha! Moja najlepsza przyjaciółka? Czy moja najlepsza przyjaciółka nie posłuchałaby o rzeczach, do których oni, o których do niej mówię? Nawet jedno słowo, które powiedziałam, nie dotarło do ciebie. Nie masz żadnej wiary we mnie. Nigdy nie miałaś. W twoich oczach jestem tylko wariatką, tak jak dla nich wszystkich. Ja przepraszam, naprawdę. Pozwól, że coś zrobię, żeby to jakoś naprawić. Zamknij się. Jesteś tylko częścią przeszłości, której nigdy więcej nie chcę widzieć. Nie mów tego. Możemy jakoś to wyjaśnić. Możemy uczynić to wszystko lepszym. Cokolwiek, co chcesz, żebym powiedziała, ja to zrobię. Tylko powiedz mi, w jaki sposób chcesz, żeby ta historia się potoczyła. Historia? Jak śmiesz to mówić. Wszystko, co mówię, wszystko, co robię, całe moje życie to jakaś po prostu dziecięca fantazja dla ciebie. Nie, ja, ja mam na myśli... Jasne, tak jak myślałam. O, o. Powinnam była cię uciszyć od samego początku. Ona też ją zmieni w jakiegoś potwora? Czy może Atma właśnie, nasz Atma w tym momencie zareaguje? Marin, uważaj! Zejdź mi z oczu. U. O, mamy jakąś tarczę, czy to świat zaczął pękać? To chyba świat zaczął pękać. Oh, god damn it. To faktycznie świat zaczął pękać. Czy nas przerzuciło nas w tym? W jakiś rift, taki dosyć mocny, automatyczny? To jest... Ja próbowałem skontrolować atak Rai z różdżką magiczną i ja przypadkiem otwarłem rift? Co to za linia czasu w ogóle? Gdzie my jesteśmy? Widzisz? I dlatego chcę namalować wielką niebieską gwiazdę w tym miejscu, ponieważ um, tak przy okazji ja muszę iść. I idziesz już sobie? Gdzie? Mam zajęcia klubu malarskiego, pamiętasz? O, no tak. Teraz się tym zajmujesz. Całkiem nieźle mi idzie, robię dobry progres w klasie na zajęciach. Mam taki pomysł na nowy, kompletnie oryginalny komiks. Okej, więc on będzie... Ja też coś piszę. O, coś nowego? Możemy na tym popracować razem? O czym on jest? O czym to jest? O czym piszesz? Um, ja e, wolałabym na tym popracować z moim przyjacielem. Ja jestem twoim przyjacielem. Nie, mam na myśli Atmę. Mówisz cały czas o tym Atmie. Atma to, Atma tamto. On jest jedynym, który ma okazję usłyszeć o tych wszystkich twoich nowych historyjkach. Kim on w ogóle jest? Jak on w ogóle wygląda? Czy ja go mogę spotkać? Nie. Nie możesz.
Dlaczego? Ja... Wiesz, e, robimy się troszeczkę zbyt starsze, sta- stare na to, żeby posiadać wyimaginowanych przyjaciół. Co? Ja po prostu mówię, ty zawsze mówisz o nim, ale ja go nigdy nie widziałam, więc pomyślałam sobie, ja nie muszę wszystkiego pokazywać ci przez cały czas, Marin. Ale ja jestem twoją najlepszą przyjaciółką. Atma jest moim najlepszym przyjacielem. Co? Co on takiego potrafi, czego ja nie umiem? Co powoduje, że on jest specjalny? Zamknij się. Po prostu idź sobie rysuj swoje obrazki w tym swoim głupim klubie, w kółku malarskim, czy cokolwiek tam masz. Skoro tak bardzo ci się to podoba, bardziej przynajmniej niż trzymanie się ze mną. Czyli Nirmala była przez cały czas Rają, jednak. Interesting, interesting. Zaraz, czekaj, ja nie... Czekaj, nie idź. Dlaczego, dlaczego to powiedziałaś? Ja jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Co ja zrobiłam nie tak? Dlaczego mnie nienawidzisz? Proszę. Jest naprawdę przykro. Ona nas nie widzi w ogóle chyba. Możemy zrobić tutaj ten. Space Dive, tylko pytanie brzmi, nie możemy stąd wyjść, nie mamy innego wyjścia niż ze Space Dive'ować w tym miejscu. Musimy bidulkę ze Space Dive'ować. Ciekawe, czy nie jesteśmy faktycznie wyimaginowanym przyjacielem ostatecznie. To jest serce Marin. Tam jest Nirmala, która coś pisze. Tu jest Marin. Co ja myślałam? Taki yy, bledszy kolor jest trochę nudny. To jest w końcu magiczna różdżka. Masz rację, powinna być błyszcząca, zupełnie jak złoto. Złoto. I się we dwójkę ucieszyły. A, byłaś szybsza niż ja. A w porządku. Wielkie umysły myślą podobnie. A my jesteśmy całkiem podobne, to jest aż urocze. <laughs> Cóż, ja nie jestem aż tak dziwna jak ty. Co? Nie, nic takiego. A tam jest Lulu? Dobrze widzę? Tam jest Lulu. Marin, klub zaczyna zajęcia. O, jasne, idę już. Marin, um, już idę. Szkoda, że ona nie dołączyła też do klubu. Jakby się wszystkie trzymały razem, pewnie byłoby lepiej. Ciekawy świat, ciekawy umysł, ciekawa ilość drzwi w ogóle. Okej. I przeszła przez trzecie. To są drzwi, które teleportują ją na tą wyspę. Muszę iść za nią. Okej, to nie jest takie trudne. Wiem, że weszła przez pierwsze, a potem przez trzecie. A, okej, to nie będzie aż tak proste. Jednak. Lulu też się wyśmiewała z niej, bo jak tak, to mi się opinia Lulu bardzo zmieni. No, to są dzieciaki, wiem, ale mimo wszystko. Aha, zobaczmy, co ma w torbie w takim razie. Zobaczmy. Dziwne obrazki, dziwne obrazki i tak, kolejne dziwne obrazki. Czy ty w ogóle robisz cokolwiek normalnego? Przestańcie.
Widzę, że Marin nie potrafiła się po prostu przeciwstawić, co? O, spójrzcie, ten trochę wygląda jak Erik. Co? Czy wy chodzicie razem ze sobą? Ej, Erik chodzi razem z tym dziwakiem. Nie, nieprawda. Ech, kto w ogóle by chciałby być taką dziewczyną jak ona? Freak. Co to za dziwna rzecz w kształcie jakiegoś patyka? Ty to zrobiłaś? Magiczna różdżka, ej! To jest mojej przyjaciółki, oddaj to. Kłamca. Kto w ogóle miał, chciałby być przyjacielami, przyjaciółkami nawet z taką osobą jak ty? Przestań. Pomocy. Podamy, że Marin... Marin, pomóż mi. A Marin nie pomogła, coś czuję. Nie wiem, widzę, że Marin ma trochę na sumieniu, co? Okej. Wszystkie weszły do ostatnich drzwi. Ja pamiętam, że ona tutaj wchodziła do trzecich akurat. A potem weszły wszystkie do ostatnich drzwi. Okej, jeśli będzie na czerwono, to musimy wejść do trzeciego, jeśli na biało, to musimy wejść do drugiego. Tak to chyba było. Nie jestem pewien w tym momencie, czy nie zawaliłem tego. Czerwony trzeci, biały drugi. Gdzie ona jest? Powiedziała, że tu się spotkamy, ale mam nadzieję, że przyniesie tą historię. Jestem ciekawa, jak bezużyteczny dzieciaku. Biegasz po całym mieście za moimi plecami, kiedy powinnaś tak naprawdę się uczyć. A ja mam ludzi, którzy chcą długi ściągnąć z mojej dupy tylko przez te cholerne pieniądze, które muszę wydawać na twoją szkołę. I nawet nie potrafisz jej zdać jak normalne dziecko. I to jest właśnie podziękowanie, które dostaję? Dziwaczne dziecko i bezużyteczna żona? Przepraszam. Zamknij się. Ja ci dałem życie, dziewczynko. Przepraszam, naprawdę przepraszam. Dramatyczne czytanie, ciąg dalszy, kurczę. O, shit, jest na czerwono. E, trzecie to były drzwi, tak? Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to masz takie znaczenie. A na biało były drugie. Mam nadzieję, że to był dobry strzał. Dobra, teraz rozwalmy jej książkę. O, tu jest puste miejsce, może coś napiszemy. Coś może w stylu idź się zabij, debilko. Czy to za dużo? Nie, to nie tak, że przecież popchniemy ją ze schodów czy coś, nie? W sumie to nie jest zły pomysł. Ej, spójrz. Znalazłam kolejny z takich dziwnych obrazków. Eee, co to w ogóle ma być? To jest ohydne. Weź to szybko. <laughs> Ale będzie jej odbijać z tego tytułu. Okej, mamy kolejne drzwi, ale, ale nie mamy informacji o tym, gdzie jest Marin teraz. Shit, nie wiem, czy mamy, czy to ma jakiś sens. Przejdźmy przez drugie, no. O, wywaliło nas.
Cholera jasna, będziemy musieli chyba od nowa wszystko przejść. Jestem tutaj z powrotem. Chyba wybrałem złą ścieżkę. Muszę iść za Marin. Okej, spoko. Tutaj biegnie, wchodzi przez trzecie drzwi. To jest logiczne. Potem na białych wchodzi przez ostatnie. Wchodzi przez ostatnie. Okej, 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 okej. Wchodzi przez ostatnie. Fuck. E, tutaj było przez trzecie. Tutaj było przez drugie. Przez ostatnie znowu? Okej, udało się. Uff, bo już przez chwilę miałem takie, że nie pamiętam totalnie. Udało nam się tutaj dotrzeć. Więc to jest zawsze plus. To Marin ktoś jeszcze? Zobaczmy najpierw po lewej, czy coś jest, nie? Możemy iść w takim wypadku do przodu. Krzesełka są, pewnie moglibyśmy usiąść. Nie wiem, czy chcę siadać tak naprawdę. Nic się nie dzieje. Możemy porozmawiać ewentualnie. Musimy porozmawiać. Po prostu we dwójkę. Wychodzi na to, że nie jestem w stanie spowodować, żeby porozmawiali ze mną. Co jeśli siądę sobie tam dalej? Może będę w stanie podsłuchać, o czym mówią. Spróbujemy. Czy to będzie znowu podsłuchiwanie? Nie, nie będzie taki styl. O, proszę bardzo. To jest Raya faktycznie. Widzę, że wciąż nie wypełniłaś tej formy, jeżeli chodzi o konsultacje szkolne. Co powiesz na może kierunek związany ze sztuką albo literaturą? Zawsze byłaś bardzo kreatywna. Czy boisz się, że ludzie znowu cię będą osądzać? Nie przejmuj się, ja wybrałem szkołę z, związaną ze sztuką i nikt się tym nie przejmował. Jest dużo ważniejsze, żeby robić coś, w czym jesteś zainteresowana. To jest w końcu twoje życie. No, łatwo ci to mówić. Wiesz, że ci ludzie traktują cię inaczej niż traktują mnie. Ty to robisz i ludzie pozwalają, żeby to po prostu jakoś ich obeszło, a nawet cię chwalą. A jeśli ja to zrobię, to od razu nazwą mnie wariatką. Naprawdę tego nie potrafisz zauważyć? Nie potrafisz, czy, czy, czy nie chcesz w sumie? Tak jak zawsze zresztą. Nie, ja nie. Przestań, Marin. Ale hej, ja wiem, że kochasz opowiadać historie i, i, i rysować, tworzyć. Pamiętasz, kiedy razem napisaliśmy całe, wszystkie te rzeczy w naszej, naszej bazie? Byłaś absolutnie szalona na ich punkcie. Wyglądałaś na tak szczęśliwą. Jeśli to jest twoje marzenie, to powinnaś o to walczyć. Przestań. Mówisz tak cały czas i nawet sama nie próbujesz walczyć o to ani trochę. Ja nie jestem Nirmala, ja nie potrafię tego zrobić. Nie jestem Nirmala? To ciekawe. No zaraz, o czym ty mówisz w tym momencie? Przecież ty jesteś Nirmala. Nie, Marin, ja... Nie zrozumiesz zresztą. Atma jest jedynym, który potrafił naprawdę mnie zrozumieć. Znowu ten Atma. Dlaczego ty wciąż mówisz o nim, jak gdyby był prawdziwą osobą? Bo jest prawdziwy.
Słuchaj, poszłam go poszukać, ponieważ zawsze o nim tyle razy mówiłaś, ale nie mogę go nigdzie znaleźć. To dlatego, że go tutaj nie ma w tym momencie. Szukałem archiwa, zapiski w mie- miejskie, książkę telefoniczną, wszystkie gazety z ciągu ostatnich dziesięciu lat. Zamknij się. Nie ma ani jednej wspominki na temat Atmy. Nigdzie on nie jest prawdziwy. Ty musisz w końcu pójść dalej naprzód. Już jesteśmy naprawdę zbyt stare na wymyślonych przyjaciół. Ty nie rozumiesz. Ja przepraszam. Nie. Nie rób tego. No ale też powiedzmy, że jest trochę po stronie yy, Rai to, że nie chce pewnych rzeczy wytłumaczyć. Ja jestem twoją najlepszą przyjaciółką. Co zrobiłem nie tak? Czemu mnie nienawidzisz? No to są pytania, na które niestety ciężko yy, nie zauważyć pewnych odpowiedzi. I te odpowiedzi wcale nie są dla naszej tutaj bohaterki specjalnie przyjemne. Od tego zacznijmy. Kolejna kartka nam spada z nieba. A to znaczy, że pewnie Marin zaraz się przemieni, coś czuję. E, Ślimak stał, wpadł w obsesję, jeżeli chodzi o rozprzestrzenianie swojej magii. Opuścił, e, także opuściła południe samotnie w najgłębszym, ciemnym, w najgłębszej, ciemnej części oceanu. Okej, Ślimak, ona, Ślimak, była tak, wpadła w taką obsesję z rozpowszechnianiem swojej magii, że aż opuściła północ absolutnie sama, żeby wybrać się do najgłębszych, najciemniejszych części oceanu. Okej, to rozumiem. I co niby uczy nas ta historia tym razem? No, to jest pytanie. Marin. O, o, Nirmala zaraz przemieni Marin. To, to się tak za każdym razem działo. O nie! Moi drodzy, tą przemianę to my sobie obejrzymy już w kolejnym odcinku. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie tego. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zapraszam do subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło, jak to zrobicie. Usłyszymy się niedługo w kolejnym odcinku i zobaczymy, co się tutaj wydarzy z Marin, z Nirmalą, no i z Rają, rzecz jasna. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Hej!